Witajcie! Podczas tego wykładu powtórzymy przydatne wyrażenia z części matury ustnej, szczególnie z rozmów sterowanych. Poproszę Was o przetłumaczenie wypowiedzi z zakresu próśb o powtórzenie i wyjaśnienie, wyrażania opinii oraz zgody i niezgody. Po chwili podam Wam prawidłową odpowiedź. Jeśli czasu na przetłumaczenie będzie za mało, wciśnijcie pauzę. Pamiętajcie, że moja odpowiedź jest często tylko jedną z kilku możliwości, więc jeśli Wasze odpowiedzi są inne niż moja, nie musi to oznaczać, że popełniliście błąd. Powodzenia! Czy możesz powtórzyć? Could you repeat that, please? Albo can you say that again, please? Nie jestem pewien, czy rozumiem. Czy możesz to wyjaśnić? I'm not sure if I understand. Could you explain that, please? Czy mogłabyś dać przykład? Could you give an example? Czy możesz przeliterować swoje imię? Could you spell your name, please? Co dokładnie oznacza schedule? What does schedule mean exactly? Co masz na myśli przez funny? What do you mean by funny? Nie za bardzo wiem, o co ci chodzi. I don't quite see what you mean. Słucham? Pardon? Sorry? Przepraszam, nie całkiem to załapałem. Sorry, I didn't quite catch that. Umknęło mi to. I missed that. Czy mógłbym prosić o powtórzenie? Would you mind repeating that, please? Wydaje mi się, że to dobry pomysł. It seems to me that it's a good idea. Czasami myślę, że niektórzy piłkarze powinni zarabiać mniej. I sometimes think that some footballers should earn less. Moim zdaniem powinni ją byli wypuścić. In my opinion, they should have released her. Myślę, że ten film jest nudny. I think the film is boring. Nie sądzę, że to w porządku, aby karać dzieci w ten sposób. I don't think it's right to punish children in this way.
Z jednej strony to dobry pomysł, ale z drugiej strony ryzykowny. On one hand it's a good idea, but on the other hand it's risky. Właściwie nie mam jednoznacznej opinii na temat kary śmierci. I don't really have any strong opinions about death penalty. Z mojej perspektywy to zły pomysł. From my perspective, it's a bad idea. Jeżeli chodzi o mnie, Polacy pracują za dużo. As far as I'm concerned, Poles work too much. Dokładnie tak myślę. That's exactly what I think. Zgadzam się całkowicie. I agree entirely. Albo I couldn't agree more. Tak, zgadzam się. Yes, I agree. Zgadza się, masz rację. Right, that's right albo you're right. Tak przypuszczam. I suppose so. Dokładnie. Exactly. Zgadzam się do pewnego stopnia. I agree up to a point. To może być prawda, ale nie sądzę. That may be true, but I don't think so. Nie jestem pewien, czy się z tobą zgadzam. I'm not sure if I agree with you. Być może, ale nie sądzisz, że on kłamie? Perhaps, but don't you think that he's lying? Mylisz się. You're wrong. Nie mogę się z tobą zgodzić. I can't agree with you. Chyba nie mówisz poważnie. You can't be serious. Bzdura. Rubbish. To już koniec tej prezentacji. Dla utrwalenia tych zwrotów obejrzyjcie ją jeszcze raz. A także zróbcie dołączone poniżej ćwiczenia. Dziękuję i do zobaczenia.